Dzieje? Co to za spóźnienie? Która godzina? 19:16. Co to jest? Panie Piotrze.
Dzień dobry, korki straszne na mieście, trenerze.
Kurde. O, prawdziwa małpa. Nie było przerwy na wodę. Co to jest? Szybciutko. Jak ja tutaj próbuję cokolwiek robić, on ma biodra bardzo daleko, także nawet jak będę wciągał do gardy, to jest niewygodnie i niebezpiecznie, bo on może mi od razu przejść tą gardę. Więc jeżeli ja tutaj nie mogę sięgnąć, on ma daleko biodra, ciężko jest cokolwiek tutaj zrobić, tak? Nawet jak ja próbuję gdzieś wciągnąć, to jestem za daleko i on mi zaraz może przejść gardę, więc wtedy staram się go troszeczkę ściągnąć do dołu. Więc tutaj on cofnięty ma biodra, ciężko jest tutaj coś zrobić, więc ja poprawiam uchwyt, łapię wysoko. Może być za kołnierz, może być za kark. Jedna ręka idzie tutaj, druga ręka idzie do środka, na jego biceps. Mogę sięgnąć aż za jego triceps, tak? Czyli moja dłoń może przejść aż tutaj. I ja wtedy ściągnę go sobie bliżej ziemi i tutaj przyblokuję. Tak, żeby on tej ręki nie cofał. Idę teraz klatą na jego łopatki. Moja ręka idzie za jego brodę albo za jego kołnierz, a druga ręka podciąga jego triceps i staram się go posadzić niziutko, ściągnąć na łokcie. Wtedy będę miał dobrą okazję do tego, żeby połączyć ręce i jego łokieć sobie tutaj zagarnąć. Więc jeszcze raz. Ciężko jest cokolwiek zrobić, on jest daleko, tak? Nie mogę zrobić swojej techniki tutaj w stójce, więc staram się poprawić uchwyt. Łapię troszeczkę wyżej, tak? Łapię tu za jego triceps, ściągam go nisko, cały czas trzymam, ręka idzie na jego brodę albo czasami na kołnierz, bo tutaj też fajną gilotynę można zrobić, więc trzymam w ten sposób. I teraz jest jeszcze jeden ruch. Zobaczcie, że ja cały czas napieram na jego łopatki, na jego kark i teraz podciągam i się odsuwam. Okay? Więc tu odsuwam się, ściągam go niżej. Teraz nie pozwalam, żeby on cofnął tej ręki, więc moja ręka idzie z tyłu za jego triceps, łączę dłonie. Teraz jeżeli on chce cofnąć łokieć, jest mu ciężko. Tak? Ja tutaj mam fajny taki uchwyt.
Tak? I teraz tak, jeżeli on zrobił to na mnie, spróbuj, czyli tu wyżej uchwyt, za kark, za triceps, ściąga, ściąga, tak? Teraz dociąga moją rękę, kładzie mnie na łokcie, łączy ręce. To ja z tej pozycji będę musiał robić ucieczkę. I teraz, jeżeli czuję, że na przykład w lewą stronę jest troszeczkę luźniej, idę w lewą stronę. Łapię go za łokieć, głowa idzie w górę, noga idzie do przodu i zaczynam kłaść się głową na niego. I teraz albo idę do jego bioder, albo gdy mam tutaj łokieć, zaczynam kręcić w tą stronę. Jego bark kładę do ziemi. Teraz mogę stać, mogę go przetaczać, chodzić do niego. Lub jeżeli jesteśmy na drugiej stronie, on tutaj trzyma mnie pod pachą, weź tą rękę pod pachą, tu, a tu pod głową, nie? I czuję, że tu jest luźniej, wtedy idę hop, tutaj też. Głowa idzie do tyłu, robię presję na jego rękę, mogę złapać go za nogę i teraz idę do jego bioder, tak? Hop, idę do jego bioder, idę za plecy. Więc cała akcja od stójki. On mnie ściąga najpierw do dołu, tak? Tu ściągnął. Nie? I tutaj zobaczcie, jeżeli on tutaj będzie chciał połączyć, ja mogę wstać, mogę uciekać. Dlatego on powinien ściągnąć mnie jeszcze raz. Hop. Tak, żebym spadł na łokcie. Teraz mi jest dużo trudniej. Okay? Ale żeby uciec, ja mogę cofać. Tak, mogę cofać. Czuję, że tutaj mam więcej luzu. Idę. Hop. Albo w tą stronę, albo tu. On czasami trzyma mnie jeszcze za szyję, więc tu będzie ciężko. Więc ja idę do jego ręki. Kładę jego bark na ziemi. Hop. Mogę go sobie przetoczyć i mogę wejść na górę. On mnie ściągnął do ziemi, łapie, tak, ściąga mnie na łokcie, hop. Teraz, bardzo ważna rzecz, musicie wyczuć, czy dacie radę pójść na lewą, czy na prawą stronę. Bo jest czasami tak, że ubzduracie sobie jedną stronę, będziecie próbowali na siłę, ale przeciwnik tam mocno blokuje. On na przykład ściąga mocno mój łokieć, tak, więc ja tutaj nie dam rady na tą stronę. Więc możecie spróbować, poczuliście opór, zmieniacie koncepcję, idziecie na drugą stronę. I tutaj, jak idę na stronę, gdzie on trzyma moją szyję, to ja staram się cały czas trzymać jego łokieć i robię presję na jego rękę. Robię wysiad, hop. Teraz on często trzyma jeszcze tutaj moją szyję, więc nie idę do jego bioder, bo się zaplączę.
Więc idę w stronę jego barku. No, i robię presję na jego rękę. Teraz idę na kolana, tyłek w górę. Cały czas jest presja na jego bark. I dopiero teraz, albo jeżeli czuję, że on się przetacza, to idę razem z nim. Jeżeli nie, to trzymam dalej jego rękę i idę do niego. Tutaj zawsze będę mógł atakować potem jego rękę, nie? Sobie go zwiążę. Mam całkiem dobrą pozycję. Ale nie idźcie na pałę po prostu, gdzie tam wyjdzie, tylko tam, gdzie czujecie, że jest mniejszy opór. Tak? Tu nie mogę, jest blokada, ok, idę w drugą. Hop. On trzyma moją szyję, więc ja nie idę do jego bioder. Trzymam jego łokieć, idę na jego bark. Hop. On czasami tu roluje, więc nie puszczam, żeby on nie wlazł na mnie. Więc trzymam cały czas jego rękę. Teraz głowa, hop, blokuję dystans, robię głową i mam pozycję. Czasem bywa tak, że nie mogę ani w lewo, ani w prawo. Więc tu próbowałem, w drugą próbowałem, nie mogę. Idę na wstecznym. Idę na wstecznym i teraz staram się cofnąć brodą, tak? Kontroluję jego rękę, cofnąć brodą i wyjść głową z tego uchwytu. On czasami ciasno trzyma, więc tu będzie walka. Tak? Nie dam rady, nie dam rady, ale jeżeli spróbowaliście na przykład ucieczki na jedną, na drugą, gdzieś tam może się poluźniło, weszliście kciukiem do środka, tak? Teraz można na wstecznym wyciągnąć głowę i dalej zaatakować. Więc jeżeli nie możecie wyjść tutaj na ziemi, to idziemy hop i zaczynamy wstawać, uwalniać głowę.